No i dobra, moi drodzy, lecimy, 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 nie śpimy. Tak, tu już widzę fajne pary. Jest też Ezreal. I co z tym Ezrealem? Czekaj, jak ja wygram, to dostanę golda? Ty, ale mam Magnetic, mam Golden Remover, wcześniej tego chyba nie było. Kurde, no para Ezreala też jest bardzo fajna. Coś bym tu se kupił. Dobra, mam, zajebiście. Nie byłem pewien. Dobra, mamy coś tutaj. Choose an enemy boss. Shen albo Jhin. Boss modifiers. There are no boss modifiers at this zone. Aha. Jhin czy Shen? Kurde, no nie wiem, czy bym nie wolał jakiegoś bossa, który będzie na froncie niż na backline'ie. Więc ja bym wziął chyba Shena jako przeciwnika swojego. O kurwa, ja tu dostaję... Co? O kurna, ty. Czemu Supreme Cell akurat? Nie chcę kurwa Supreme Cella. Chcę Soulfightera albo Prodigy. Prodigy teraz dobrze daje. O kurna, Supreme Cell. Random Emblem. Dajcie mi Reforger. TG jest fajne. Pocket Recombo. Mógłbym se dwójkę zrobić tutaj. Dawaj to. Dobra. Co my teraz robimy? Zaja. Okej. I tu też mogę zrobić dwójkę. Czy trzymamy? Nie, no dawaj. Waj. Waj Zaja. Okej. Ty, mam te reforgery. Sniper. Okej, można by zagrać tu Star Guardiany po prostu. No to tak. To jebać, to jebać. To jebać. Level, żeby mieć front. I tak, możemy zrobić Warmog. Zrobimy sobie coś takiego. Fanservice? Raczej nie.
Do końca jej też nie będziemy grali. Dobra. Bardzo dobry mamy team chyba, mam wrażenie, dzięki tym rekombulatorom. Jakiegoś Edgelorda tylko by się tu przydało dorzucić. No i chyba w te Star Guardiany pójdziemy, nie? Znajdziemy sobie Shena, znajdziemy sobie... Oj. Tego. <gasps> O kurwa, co? What the hell? Dobra, kurwa, ja się nie spodziewałem takich rzeczy. To jest mocne w chuj. No dobra, ty, jak ja takie rzeczy dostaję, to chyba jakichś snajperów zagramy. Snajperów. Ty, ale jak to się grało w sumie? Bo ja nie pamiętam. Tu się coś rolowało? Z wrejtami. Niby tak, ale my tego rolować nie będziemy. Dobra. Celestial Challenge. Two enemies gain a Bramble Vest. A random enemy marksman gains the power up. Kurwa, no te Bramble Vesty mogą mi tu mocno przeszkodzić, bo będziemy grali jednak AD. Ale te 16 golda? Kurde. Chuj, chcę te 16 golda. Ej, czemu ja to mam zaznaczone? A, no tak, bo to ten. Aha, i Zoe mi teraz dała tego. A, bo ja to z Zoe dostałem? Ty, to ja wygrałem gierkę. Kurwa, no, co jest? Czemu takie gówna dostaję? Jakiś miecz, coś takiego? Na razie nic nie slamuję. Dobra. Nie wiem, czy bym na razie tego nie ściągnął. Nie zagrał tego.
Te, dobra, bicie, bicie, bicie. Ona chyba to wytankuje. Będzie miał mocny front? A w sumie tego Shena nie przewidziałem, no. Ale dobra, damy radę. Oj, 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 no ta Waj już tak na styk. Na styk, na styk. Są lekkie problemy. No, już przy następnej będzie się trzeba zastanowić.
There's not enough unicorns here.
Dobra, mamy power up. Ja myślę, że coś tutaj bym dał. Midas Touch. On cast gain stacking attack damage. Dobra, to wydaje mi się całkiem spoko. Teraz tak, nie wiem, czy już jej nie jebać, szczerze mówiąc. Dorzucić to, dać mu snajpera. Dać jakiś power up na front. Stand alone może być. Tylko teraz mamy te... O, w ten sposób. Co i tyle? W sumie może łuk bym przekuł? Ach, no dobra. Liczyłem bardzo na miecz jakiś. Kurde, czy to starczy? Mam nadzieję. Ale potrzebujemy tutaj dwa miecze. Infinity Shojin, żeby zrobić. Wtedy będzie działało. No, ale ten Malza z tym snajperem, powiem szczerze, ładnie to nakłada, ładnie tam pali. Oj, kurde, nie kupiłem tego, heavyweighta. O, lipka. No ej, no co jest z tą Zoe? Pranks. Już dwa dostałem pranki od niej. Dostałem Component Champion i Power... Co? Bo dostałem jeszcze? Power Snacksa dostałem od niej? 20 do wejścia w level. Ja mam fajny pomysł. Tak i tak, o. I teraz mamy 4 wraithy, heavyweighty. No i może być. Tylko dawać itemy mi, bo jest mega lipa. A ta Zoe naprawdę daje mocne rzeczy. Jak ja dostałem legendarkę, kurwa, mega sztos. Tylko dostałem też dwa pranki na łeb. Puste, puste kuleczki.
Dobra, będzie bosik. Czy ja coś tutaj dostanę? Jest upgrade, poza tym. O, coś jest.
Targon has rules, but I'm gonna hang out anyway.
Uwaga! Needless. Ja pierdolę, ale syf. Ale syf. Mogę Guinsoo zrobić pod jakąś Jinx. Czekaj, będziemy grali tu Jinx? No moglibyśmy grać tu Jinx. Z Needlessa i tak w sumie nic nie zrobię. No to niech będzie. Ale nie czuję się wcale mocny. Ja właśnie dostałem seta 2? Od Zoe? Nieźle. Ja mam mega lipę, bo nie mam żadnych mieczy. Jeszcze bym Jhina potrzebował i K'Sante. No, Jhin byłby tu mega mocny. Dobra, no łapiemy jakieś niby tam upgrade'y. Climb the ladder, find your center. Kolejny łuk, no co jest kurwa? Ja pierdolę, nie wytrzymam. Randomowa piątka, random component i 2 golda, czy climb the ladder?
Time is a all that it gives, it also
Zyra! Nieźle. Permanently increase a champion health. Nie wiem, ja tu muszę coś chyba tutaj zrobić dla niego, no bo co ja z tego zrobię? Dobra, Zyra, Zyra, Zyra. No Zyra będzie super. Tylko na razie nie za bardzo mam gdzie ją zagrać. Czy ja chcę ich powiększać? Kogo ja tu jeszcze będę grał? Udyr, K'Sante. No to chyba lepiej zostawić na Udyra i K'Sante te rzeczy. Na razie gram ją. Mimo że nie powinienem. Dobra, Zyra, Zyra, Zyra. No nic, no chyba na levelu dopiero kolejnym. I ona będzie miała w ogóle Guinsoo, Void i Sniper można jej dać, co? Co o tym myślicie? Chyba git. Dobra, nie gadajmy, tylko grajmy. Nie mamy itemów na Varusa, ale za to będziemy mieli na Zyrę.
Ty, ale czemu ja cały czas nie mam Jhina? To jest zabawne. Random enemy gains the final boss power up. Random enemy gains a fairy tale power up. No chyba wolę to.
There is mischief in the stars.
Uwaga, Zoe daje coś?
Love, they smell.
Duplikator. Okej. Dobra, 12 to wchodzimy. No i dobra, dajemy jej te itemy. Chociaż w sumie czy Void Staff na nią jest dobry? Czy nie lepiej jednak tego Void Staffa zostawić na nim? Na tym? No chyba imo lepiej będzie to zrobić tak. Kurde, mało tych swoich ludków dostaję. Nie mam cały czas Jhina. No K'Sante, dobra, dopiero wszedłem w siódmy. Dobra, ile ona robi damage z tego? Jakby miała spell kryta. Daj dwa razy na waj? Co ale? To? Nie, ja tu nie chcę grać tej, Waj jako tanka. Ty. Ale lipa. Bo nie dostałem przez całą gierkę ani jednego Ty, a w sumie Blue Buff by mógł być, co? Dla niego. No, Blue Buff chyba będzie git. Albo Blue Buff na razie na nią może być lepszy. Dobra, chuj, walczymy z tym, co mamy. Mamy dwie legendy. To musi być mocne. Ten front też niczego sobie, powiedzmy, że jest. No dobra, łatwo na razie. Ale tutaj no ósmy level jakaś rolka. O tak, o tak. I tutaj ja już mogę dać tego. Zrzucić tego Ty kurwa, 4 aż mam takie.
Ty, trzymać to na K'Sante czy na niego dodać? Magic Expert. Ona nie ma dużo. Startujesz z full maną. Dobra, chuj, dajmy jej to. Ja chyba tego bym napchał. Ja pierdolę, jaki wielki ty! <laughs> 4, 4, 400 HP. Mam tutaj TG też. Dobra, fight, robimy fight. Udyr będzie nie do zajebania. Ja tu bym najchętniej dostał Needless plus miecz. Dobra, coś tu jest? Nie ma nic w sklepiku. Lucik od Zoe, co to jest? O! Pocket Recombo. Jedynka albo dwójka. Szczerze, dużo to nie daje. No ale dobra, zobaczmy. Swain no, dostałem. No waste, ale nie wiem, na co bym miał innego to wykorzystać, szczerze mówiąc. Dobra. Level i jakieś podrolowanko.
Victory awaits. Don't push your luck, champ.
Dobra, jest Jhin. K'Sante.
Charmed, I'm sure.
Serafinka. Czekaj, bo kto stąd wypierdala? Jak będę mieć K'Sante. No właśnie. Nie ma kto wypierdalać stąd. Czekaj, to mogę sobie zrzucić tu. No nie wiem. Siema Silko. Dwa duże dubli teraz dostałem. Ej, no moim zdaniem Zoe jest mega zajebista. Zoe czasem potrafi strollować, ale no nie wiem, mam wrażenie, że w tej gierce pomogła mi strasznie.
Get this sparkle party started.
Ty, no i co? I ja skończę bez 6 wraitów?
Time is a tide.
O, złote dupli. Ty, Zyra 2. Haha! Let's go! O, dobra, jest K'Sante. Tylko K'Sante teraz musi wejść tutaj. W sumie już mogę to inaczej ustawić. Bo my co tutaj mamy? To. To. A! Sama wpadła Zyra. Tylko kurwa, będzie mi brakowało golda. A czekaj, to już jest final boss? Ta, to już jest final boss. No to w sumie. Ty. I przez całą grę nie dostałem tych itemów. Kurwa, no dobra, to zróbmy TG w takim razie. Gówno. No ta, no to i tak już jest ostatnia walka. Więc chuj. Szkoda, że itemy takie szczapy są. No ale mamy Zyrę 2. Ona powinna zrobić robotę. Oj, czekaj, ty, ten front! Dawaj, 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 dawaj. No, powiem wam szczerze, nie było tak łatwo. Nie było wcale tak łatwo, jak myślałem. Ale to itemy, itemy, po prostu kwestia itemów. Ale dobra, drugi level zrobiony za pierwszym razem, także fajnie. YouTube, zostawcie lajka, zostawcie suba, dajcie komentarz, czy w ogóle podoba wam się nowy tryb. A ja się z wami żegnam i elo.